Cześć! Podstawowy Duratec pierwszy 6 122 km to jeden z najpopularniejszych silników. Jest bezpretensjonalny, ale nie przepada za benzyną A i 92 psuje świece zapłonowe, pompa paliwa może się wyginać. Poza tym jest to bezawaryjny silnik z przebiegiem ponad 350 km. Dwulitrowy, 140 km, z napędem łańcuchowym rozrządu jest nie mniej trwały, ale bardziej kapryśny. Układ paliwowy również lubi wysokiej jakości AI95, czasami układ zapłonowy jest niedogrzany, zawór EGR się zatyka, a przy dużych przebiegach zaczyna się zużycie oleju. Termostat, cewki zapłonowe, sondy lambda i przepływomierze powietrza są uważane za słabe ogniwa, ale wszystko można naprawić, i to stosunkowo niedrogo. Łańcuch wytrzymuje co najmniej 200 km. Jednostka pierwsza 5, 123 km, która pojawiła się po liftingu, ma 3 cylindry i szereg zaawansowanych rozwiązań, co daje do myślenia. Nie zbadano jeszcze parametrów eksploatacyjnych, ponieważ przebiegi samochodów z takimi silnikami są wciąż niewielkie. Opinie użytkowników są skąpe. Silnik jest jednak bez doładowania, więc teoretycznie można liczyć na brak usterek do od 120 do 150 tysięcy kilometrów i przebieg ponad 200 tysięcy kilometrów. Skrzynie biegów. Nie ma wątpliwości co do manualnych skrzyń biegów 5 i 6 biegowych dla różnych silników. Automatyczna skrzynia biegów 6F35 jest spokrewniona z GM6T45, ale dzięki modernizacji jest bardziej wytrzymała i niezawodna. Szarpania i szarpnięcia, a także dłuższe przerwy przy przełączaniu z drugiego na trzeci bieg często są skutecznie rozwiązywane poprzez wymianę oleju w połączeniu z płukaniem skrzyni biegów. Zimą jednostka wymaga rozgrzania bez dużych obciążeń. Zasób szacowany jest na 250 km. Automat współpracuje wyłącznie z silnikiem 2.0, połączenie równie rzadkie, jak silnik 2.0 z manualną skrzynią biegów. Silnik pierwszy 6 miał być wyposażony w układ PowerShift Getrag. Nie zdobył on zaufania w żadnym z modeli Forda i znacząco nadszarpnął reputację marki. Potrafił rozczarować przy nieznacznych przebiegach rzędu od 30 do 50 km, szarpiącą pracą, szybkim zużyciem sprzęgła i awariami jednostki sterującej. Niedociągnięcia te są częściowo rekompensowane stosunkowo prostą i niedrogą naprawą, a przy ostrożnej obsłudze wytrzymuje jeszcze od 200 do 250 km. Nie ma żadnych zastrzeżeń do elementów zawieszenia, układu kierowniczego i hamulcowego. Zawieszenie jest sztywne i lekko piszczące. Regularna jazda po dziurach i nierównościach przyspiesza zużycie. Wiele osób narzeka na ogrzewanie. Jedna noga marznie, druga się piecze. Klimatyzacja działa podobnie. Kierowcy jest zimno, pasażerowi jest gorąco.
Osobliwości wyposażenia. Wprawdzie są czujniki parkowania i Bluetooth ze sterowaniem głosowym, ale nad drzwiami nie ma poręczy, przez co wielu osobom trudno jest wejść do środka. Co, nawiasem mówiąc, stale brudzi ubrania. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.